And all the girlies say I'm pretty fly for a white guy.
Siema, to ja, Hitsugaya. Dzisiaj będziemy recenzować dun, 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 dun. Tak, Gran Turismo na PSP. Wow. Du, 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 du. Dan, da, da, dan, da, da, dan. Tak, tylko gdzie jest płytka? Lol. Dobra. To była edycja kolekcjonerska. Teraz moje PSP. Dobra. Bierzemy płytkę, która jest zapewne nie w moim pudełeczku, które przed chwilą spadło. Bierzemy Gran Turismo, które jest tu. Tu tak wygląda sama płytka. Taki czarny dysk. Dobra. Wkładamy tu. Odpalamy. Wszyscy mówią, że ta Gran Turismo na PSP to jest totalny shit i nic nie wyszło. Ale mi się wydaje, że to jest naprawdę dobra gierka. Chociaż nie ma trybu karier. I to jest źle. Ma tryb challenges za to. Tutaj za chwilę wam pokażę filmik. Razem z tym. Tylko pudełko, o. Tak, przetrzeć trzeba trochę ekranik, bo się zawsze brudzi trochę. Wow. Yeah. Super. Głośność włączymy trochę bardziej na maksa. Na maksa. Dobra. I teraz ładowanie. Czekam. Czekam. Filmik! O! Naprawdę warty zobaczenia. W edycji kolekcjonerskiej warto wspomnieć, że był Bugatti Veyron od razu i Chevrolet Corvette, o ile się nie mylę. A się nie mylę prawie nigdy.
Dobra, tutaj fajna muzyka i różne takie tego typu rzeczy. Dobra. Musicie to nie oglądać, nie. Poszukajcie sobie na YouTube jakiś intro. Dobra. Czekam. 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 No, w końcu. A więc tak, co do trybów. Jest single player, czyli tam mogę sobie wybrać dowolny wyścig. No to tutaj z kumplami można pograć. Tutaj można kupować samochody, ale codziennie, czyli co nie wiem, co ileś tam czasu zmieniają się firmy, które sprzedają samochody. I różne samochody są. Na przykład dzisiaj jest Alfa Romeo, Jaguar, Mazda i Mitsubishi. I są różne te samochody. Dobra. Single player. No tutaj mogę sobie wybrać trasę, tryb, ile kółek mam zrobić w wyścigu, albo drift, ile punktów tutaj samochód wybieramy i nie, i okej. Dobra, wychodzimy. O, Driving Challenge. To jest takie coś, że robisz różne wyzwania, na przykład musisz zahamować w określonej linii, musisz nauczyć się driftować i nie wiem, na przykład przegonić swoich przeciwników, takie różne sprawdzenia twoich umiejętności. Dobra, wychodzimy. No tutaj jest ten instrukcja, opcje, tutaj filmiki z całej gry, rekordy. Tutaj od razu garaż można pokazać. Dobra, tutaj garaż. No to moje samochody, ale ja tylko trochę w to grałem, więc wiecie. Mini Cooper, Chevrolet Corvette, który już był, Honda, Subaru Impreza, HKS Genki Hyper Sylvia, Ford, Acura i Bugatti Veyron. No, pokażę wam, jak to wygląda w tym sklepie, jak to się kupuje. Jaguar, a więc, no nie wiem, Alfa Romeo weźmiemy. No. Tutaj się zbiera taką walutę pieniędzy za każdy wyścig CR. Nie wiem, co to ma oznaczyć. I tutaj są różne Alfa Romeo z wyznaczoną ilością, za ile CR można je kupić. Dobra. To by było na tyle. Pamiętajcie, że to mój pierwsza recenzja moja. Nie oceniajcie mnie zbyt srogo. Ale pokażę wam jeszcze troszkę jazdy.
Dobra, widzi się dobrze. I teraz jedziemy. Dawno nie grałem. Czekam. Czekam. No kurczę, czy to musi tak długo trwać zawsze? Musi? Chyba tak. Oni specjalnie to tak zrobili, żeby uniemożliwić graczom, nie wiem, szybsze granie. Jezu, ja cię nienawidzę. Dobra, i teraz jeszcze muszę czekać, aż się wczytają wszyscy zawodnicy. Mogę sobie tutaj zobaczyć, ile kasy dostanę i teraz sobie ten tak. Dobra, start, w końcu. No. O kurczę, jak ja nienawidzę tego widoku. O, teraz. No i patrzcie. Nawet fajna graficzka. Muzyczka też niezła. No dobra. No to to było na wszystko dzisiaj. Myślę, że wam się podobało. I pamiętajcie, to mój pierwszy tut. Oceniajcie nie srogo, proszę. No i dzięki, to by było wszystko. Narka. Pamiętajcie, Hitsugaya.